Pani Ewa Kochanowska.
Pozwolę sobie przekazać na wstępie wyrazy mojego najgłębszego współczucia żonie porucznika chorążego Remigiusza Musia. Jesteśmy z Panią, czujemy Pani ból, proszę na nas liczyć. Widzę dzisiaj ogromne zainteresowanie prasy, które normalnie naszym posiedzeniom nie towarzyszyło. Właściwie jestem bardzo wściekła, ponieważ każdy z Państwa od dnia katastrofy miał to przed oczyma. Mieliście przed oczyma ten samolot, który zleciał z wysokości kilkunastu metrów i ośmielaliście się nam wmawiać, że to jest normalna katastrofa lotnicza, że to brzoza złamała skrzydło. To oburzające, to haniebne. Powinniście się wstydzić.
Więc bardzo bym prosił, jakby Pani poszerzyła to, jakie Pani ma odczucia odnośnie dziennikarzy, którzy dotąd tak się zachowywali, no mocne słowa, ja też powtórzę, haniebne.
Jak powiedziałam w tym wystąpieniu w czasie trwania posiedzenia zespołu, wszyscy mieliśmy przed oczyma Solidarni 2010, którzy są mi bardzo bliscy i którzy nigdy nie dali się nabrać na fałszywe informacje i zawsze mieli jasną wizję katastrofy. Do nich czuję najwyższy szacunek. Natomiast byliśmy nieustannie bombardowani coraz to nowymi zasłonami dymnymi, kłamstwami, oszustwami. To dosyć trudno jest zapomnieć i przebaczyć, a o szacunku już nawet nie ma mowy.
Solidarni 2010 powstali dlatego, że wydarzyła się ta katastrofa i ten cały syndrom katastrofa posmoleńska, jak to zostało nazwane. Pani to zapewne odbiera bardzo głęboko i wręcz nawet trudno mi pytać o coś więcej, ale wiem, że my jesteśmy z Panią.
Ja odpowiem Państwu bardzo osobiście.
Po katastrofie moje życie się zawaliło. Porządek życia, spraw został bardzo poważnie zburzony i zakłócony. Każdy, a ja szczególnie jako żona prawnika od 40 lat, miałam bardzo głębokie wpojone poczucie porządku, że no można się zgodzić, że coś się zawaliło, ale żeby wyjść z traumy czy wyjść z emocjonalnych przeżyć, trzeba zbudować nowe życie na prawdzie. I tego nam odmówiono od samego początku. Ja dzisiaj nie bez powodu pokazywałam zdjęcie rozwalonego samolotu. No, dla każdego człowieka, który ma oczy do patrzenia i trochę rozumu w głowie, jest absolutnie jasne, że ten samolot nie mógł się tak rozbić. Stąd moja niezwykła sympatia i wdzięczność dla Solidarnych 2010, którzy po prostu mieli oczy i widzieli, ale co gorsze, co ważniejsze, mieli odwagę mówić o tym głośno. Bardzo za to dziękuję. Zawsze widziałam Państwa plakaty, żądania, wspieranie rodzin. To wtedy, a zwłaszcza, a i teraz ma kolosalne znaczenie, bo wtedy nas wspieraliście, nie pozwoliliście nam nas wyizolować, a teraz wiemy, do kogo możemy mieć zaufanie, tak? Kto jest szczery i prawdziwy.
No i stawiamy ten namiot. Dawniej był coraz bez przerwy, dziś tylko w weekendy. Namiot czterech, namiot nadziei, ale obecny lokator Pałacu Namiestnikowskiego powiedział, że to jest namiot niechęci, czy namiot, zapomniałem w tym momencie, jakiego słowa użył, ale najbardziej symptomatyczne jest to, jak pani to widzi, kiedy usłyszeliśmy wszyscy, cała Polska, że państwo zdało egzamin wbrew wszystkiemu, co zwykłe oko widzi.
No to jest jakaś gigantyczna bezczelność. Nie wiem, nawet pomyślałabym sobie gorzej, że osoby, które tak mówią, uważają, że my jesteśmy jakimiś idiotami, którzy nie potrafią myśleć, nie widzą, którym można wszystko powiedzieć i one to łykną. To jest obrażające najbardziej.
No ale niestety jest trochę ludzi, którzy to łyknęli.
No to już naprawdę im ubolewam.
No trzeba się za nich modlić.
Ubolewam. Ubolewam. Naprawdę ubolewam nad tego rodzaju. Nawet muszę powiedzieć, że chciałabym mieć jakąś satysfakcję, że chociaż po kawałku prawda wychodzi.
Ale jest mi bardzo trudno w kontekście śmierci chorążego Musia. Myślę sobie, że może świadkowie, czy te osoby, które rzeczywiście coś widziały i mogą oskarżyć Rosjan, bo to niewątpliwie do tego powinno prowadzić. No, albo nie mają łatwego życia, albo nie mają go wcale.
Tak. Pani się do... No, trudno mi znaleźć słowa. Dziękujemy Pani bardzo, bardzo i będziemy zawsze do końca i oby do dobrego końca, jeżeli dobry może być. No dobre o tyle, że Polska musi się odrodzić.
No tak, to jest wielkie zadanie. Ja bardzo się denerwowałam na konferencji smoleńskiej, bo odkłamywało się propagandę. Konferencja smoleńska, która niedawno się skończyła, ona właściwie była w nieustannej dyskusji z propagandą. Natomiast obecnie, dzisiaj znajdujemy się w miejscu, w którym powinniśmy być 11 kwietnia. 2,5 roku zmarnowane bezpowrotnie.
Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję bardzo.